Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic Superstars. Dokładnie tak, moi drodzy, widzimy się ponownie z Speed Jungle Zone, ponieważ okazało się, że w poprzednim odcinku na samym początku niemalże poziomu pominąłem Giant Ring, więc pozdro 600. Stwierdziłem, że kurde, wrócę się, bo skoro jest taka możliwość w tej grze, można ze spokojem łatwo się cofać do poprzednich poziomów dzięki temu, że mamy Hub World, no to stwierdziłem like, why not, okej? I zdobądźmy <laughs> ten szmaragd. Oto i jest, mamy drugi szmaragd chaosu. Tak mówię, chciałem już to zrobić, żeby nie było, więc tak, literalnie w poprzednim odcinku jak mówiłem o tym, że muszę uważać na Giant Ring, literalnie go pominąłem. <laughs> Więc pozdro 600, okej, Bullet, mamy nową moc, dokładnie tak, okej, my mamy to tutaj. I tak, to jest taki troszeczkę pseudo burst z Sonica Colors. Nawet pasuje pod względem, wiecie, kolorystycznym, nie? Więc w sumie zabawnie bym powiedział. Pytanie, czy jak teraz wyjdę, to się zapisze, że zdobyłem szmaragd chaosu? To jest dobre pytanie. Przetestuję, jak nie, to zdobędę jeszcze raz. <laughs> Ale jest to w sumie dobra próba, zobaczmy. Tak, zapisało się. Wow, jak łatwo. <laughs> Lol. Okej, tak więc dobrze. Ciśniemy. Nie umiem dzisiaj mówić. Uwaga. Sky Temple Act pierwszy. I w ogóle okazało się, że nie trzeba wcale wychodzić z poziomu. Jak mamy akt Sonic, to po akcie Sonika zawsze będzie się pojawiał akt drugi, jeśli chodzi o Spin Jungle chociażby, więc to jest ciekawe, bo myślałem, że wiecie, że mamy do wyboru jakiś akt, a drugi, aż tak powiem, dany akt, którego nie wybierzemy, przepada, ale... Aha. Dobra, whatever. Chciałem się tam dostać do góry, ale nie było mi dane. Tak. O, Knuckles! <laughs> Co jest? Uważam, że właśnie ta gra ma takie momenty, gdzie są postacie w tle, co jest ciekawe aktualnie. Tak, więc ciekawie, ciekawie. Więc niepotrzebnie w poprzednim odcinku posłużyłem do World Map, bo po prostu akt drugi naturalnie odbywa się po akcie Sonika, co tym bardziej jest moim zdaniem bez sensu, że gra literalnie pyta, czy chcemy wejść do tego aktu. Like, po co w takim razie? Let's go! Let's go! Ładnie, pięknie. Tym razem, kurde, bezproblemowo od razu wbiliśmy. Okej, dobra, widzę, że się pojawiają tutaj jakieś ujemuje dzikie węże, które mogą nas zaboleć, więc musimy na to uważać. Dobra, ścigamy szmaragdzik w takim razie. Wow! A spokojnie. Dobra.
No, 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 no chodź no tutaj, hono tutaj, hono tutaj, hono tutaj. <laughs> Dobrze, okej, ładnie, pięknie. Super. Trzeci szmaragd chaosu jest nasz, moi drodzy, super. Cieszę się, że udało się nam to zdobyć od razu, a nie tak jak przy okazji poprzedniego szmaragdu, super. Vision, tak? Okej, zobaczmy, czym to jest, shall we? Vision, okej. O, okej. Spoko. W ogóle jak mówiłem w poprzednim odcinku Input Lagu, tak, jestem pewien, że on występuje, więc zajebista Steamowa wersja, not gonna lie. A, okej. <laughs> Ciekawie. Tak, jak najbardziej ona występuje i co ja musiałem zrobić? No aktualnie... O, co to? LOL, okej. Brick Breaker. <laughs> Co jest? Ej, zajebiste. Wow, co się dzieje? Okej. Jestem fanem. Jestem literalnym fanem, co tu się dzieje aktualnie. Tak, co zrobiłem? Aktualnie wyłączyłem V-Synca growego i włączyłem V-Synca za pomocą panelu sterowania NVIDII i jest git good. Okej, dobra, te półpierścienie tutaj też są. Czyli tak, to nie jest dziwactwo aktualnie pierwszego poziomu. Spoko, yo. Strasznie mi ten poziom przypomina ten... Jezu, ja grając w tą grę zapominam nazw poziomów z innych gier. Ten kurde powietrzny poziom w Sonic Advance 2, tak jak w poprzednim odcinku wrzucę tutaj nazwę. Okej. Oj. Chyba się tu już nie dostanę. To mi pokazuje, że mogę użyć tej wizji śmiesznej. O, dobra. Teraz to ma sens, bo ostatnio jak ja aktualnie próbowałem, jak mi pokazało, że mam użyć tej śmiesznej, tych śmiesznych kopii Sonika, to like literalnie nie wiem po co. O, mam owocka. Uuu, to owocka też można zdobywać tak normalnie w poziomkach. Nie kończąc specjalnie poziomu, spoko. No, ale tak, przypomina mi ten poziom powietrzny z Sonic Advance 2, tak jak już mówiłem, nazwa się pojawi, tak jak przy okazji poziomu z Sonic Advance z kolei, więc śmiesznie, że mi się kojarzy to stricte z poziomami Sonic Advance'ów. Przeróżnych, ale no literalnie. Okej, rozwalony for a win. Co tu się dzieje w ogóle? <laughs> No dobra. Jest to bardzo ciekawe, nie spodziewałem się czegoś takiego. No, wbijmy sobie tu, o właśnie, o właśnie, Picobello, ładnie, pięknie. Drop naszym. <laughs> Dobra, strzałki pokazują nam drogę z owych pierścieni. Dobra, super.
Off. God damn it. <laughs> Mogę iść tu, nie muszę iść tam. <laughs> Pójdźmy sobie tutaj, co? Okej. Właśnie w taki sposób. Fajny jest ten koncept z tym cośkiem. Z tymi... O fuck, z tą platformą powiedzmy. O, dobra, okej, <laughs> skoro już tu jesteśmy, więc tak, to też się potwierdza, bo się zastanawiam, przypadkiem to nie jest koncept stricte pod... A, teraz lecimy z dołu na górę, okej, spoko. Czy to też nie był specjalnie koncept Bridge Island Zone? Ale nie, na to wygląda, że nie. Okej, no jest to dziwne, okej. <laughs> Jest to dla mnie dziwne, ale no spoko. I tak, literalnie, Jezu, widać, że dosłownie level design to nie jest taki typowy Sonicowy level design, jeśli chodzi o tą grę literalnie. Nawet bym powiedział, że nie jest taki jak w Sonicu CD, tylko jeszcze kompletnie co innego. Troszeczkę, wiecie, ta gra widzę, że próbuje powiedzmy też zadowolić graczy poszukujących bardziej naturalnego platformera, no bo like literalnie tutaj mamy takie, wiecie, jakieś segmenty stricte występujące w innych platformówkach, takich prostszych po prostu. Zdecydowanie jest mniej miejsc, w którym biegniemy naprawdę szybko, a więcej jest miejsc, w którym platformujemy. I mean, to jest spoko, bo Sonic to wciąż platformer, ale po prostu nie wiem, czy nie jest tego trochę za dużo? No nie, może to tylko ja jestem za bardzo przyzwyczajony do, wiecie, do normalnego, powiedzmy, level designu klasycznych Soniców, jakie znamy ze Sonika, no może nie jeden, ale dwa, trzy, Mani. Okej. To mi z kolei, yo, to z kolei aż za bardzo mi przychodzi na myśl segment Tornada w
Windy Valley.
Dokładnie tak. Okej, dobra, whatever. Oh boy. Patrzcie, jaki to jest szalony segment platformowy, naprawdę. No, coś takiego spotkać w Sonicach, no jestem zaskoczony, naprawdę. Okej. <laughs> Czuję się, jakbym robił Let's Speed Dasha, przysięgam. Dobra. O! Siema, robotnik. Tak w akcie pierwszym, kurde, przychodzisz mi dupę skopać? Znaczy, co? Chyba na odwrót. O! 5 minut siedzimy w tym poziomie. Swoją drogą. Okej. Dobra, spoko. Dobra. Chill. O, <laughs> Coś mówiłem chyba, że chill. O nie, Jezu, mam złe wspomnienia z bossa z Sonica Advance 3. Z tego śnieżnego poziomu. <laughs> Znowu zapomniałem nazwy. Podobnie będzie notka i znowu gra z Advance'ów, a nie mówiłem? Tylko tym razem Advance 3. Hatfu. Serio, ten boss aż za bardzo mi to przypomina. Czy nie jest taki do dupy, to już mogę powiedzieć ze spokojem. Jestem ciekaw, czy tam była przepaść pod nami, czy może jakieś powietrze by nas, że tak powiem, podtrzymało. Aruno!
Jezus, Jezus, Sonic, zbieraj te pierścienie. Okej. <laughs> Dobra. To co, wspinamy się ponownie, right? Dobra. Co to był za lag? Okej, dobra. Dobra, nie ma przepaści, ale znaczy jest przepaść tak jakby, tylko że my nie giniemy od niej, ale tracimy pierścienie, ciekawie. Musiałem się rzucić w tą przepaść, bo tam był <laughs> pierścień aktualnie. Okej, muszę przyznać, kurwa, szalony jest ten boss. Zapominam, że ja mogę kontrolować też Soniciem w osi Y w tym przypadku. Choć jest trudny, nie mam zamiaru używać, kurde, miliona kopii Soniców. Like, nie. <laughs> Okej. Dobrze. Fuck. Dobra. Work that sucker to death, come on now. Fajny boss. Literalnie fajny boss. Naprawdę. I on był trudny. <laughs> On był trudny. Naprawdę. O! To był tylko akt pierwszy? Nie będzie owocka, ale hej, zdobyliśmy osobno, więc spoko. Okej. Dobra. No zróbmy next, no bo hej, to tylko akt pierwszy był, więc... Mecha Sonic? Okej. I mean, okej. Dobra. Zobaczmy. Ale chyba to był tylko akt pierwszy. Tak. Pinball Carnival. Moi drodzy, to będzie w następnym odcinku. <laughs> Yo! Wróćmy się do huba. Okej, akt pierwszy. Tylko z tego co dobrze widziałem, chyba Knuckles ma ten poziom. O, jest akt drugi. A nie, <laughs> jestem w tym poziomie. Z tego co widziałem, no, bo tutaj Sonic ma tylko akt pierwszy, ale z tego co widziałem, to chyba Nipples ma na pewno swój własny poziom tutaj, Knuckles akt tak zwany. Okej, tej nie ma żadnego poziomu owockowego, a z tego co widzę, tak, tutaj będzie. Na razie do niego nie przychodzimy, to wszystko ze spokojem, jeśli chodzi o Pinball Carnival, załatwimy w następnym odcinku. Tak więc, okej, I mean, okej, fajny poziom, fajny boss, naprawdę trudnawy, bardzo fajnie się go, kurde, pokonywało. Muszę powiedzieć, że <laughs> po tych ostatnich problemach, znaczy Kowal mi napisał, że niby można tutaj zmienić postać bez żadnego problemu, ale nie wiem, zobaczmy. O, teraz mogę. A w tej literalnie nie mogłem. Nie wiem czemu. O, jest Telsik. Jo, mamy Telsika. Możemy sobie zmienić na Practice stage. Nani? Chwila. Weź się zatrzymaj, to jest, bo teraz nie wiem, co ja zrobiłem. Aha, dobra, bo ja przypadek, dobra, bo tu możemy się wrócić tego tutoriala szmaragdów. Obczajmy na szybko inne postacie. Mamy Nipples, ładnie, pięknie. Dobra. I mamy Amy. Okej. Fajną ma animację. Idle animation. Spoko. O, okej, to tym razem nie działa jako drop dash, tylko takie nawalanie młotkiem w miejscu może być, nawet dłużej trwa niż w Originsach. Okej, Amy wydaje się być zdecydowanie lepsza niż ta w Originsach. Dobra, to ja z powrotem zmieniam na Sonika. Dobrze wiedzieć, że to w końcu działa. Nie wiem, czemu u mnie to wtedy nie działało. Like literalnie. No, naprawdę, naprawdę spoko. Miło, że tak powiem, gra się nieco poprawiła po tym właśnie, jak miałem problem z tym menu, nie wiem czemu, i po tym bugu w poprzednim odcinku, jak literalnie przeszedłem już tego bossa sam osobiście i jest spoko, ale szkoda, że mi zgliczowało na let's playu. Dobra, nie przedłużając, moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!